Katolicki ksiądz powiedział to, co wielu myśli, lecz nikt nie odważy się powiedzieć. Oskarżył papieża o doprowadzenie Kościoła do punktu, z którego nie ma odwrotu. Mówi otwarcie o schizmie, o głębokim, być może nieodwracalnym rozłamie. Gest, który mógł go kosztować ekskomunikę. To poważny, historyczny moment i warto posłuchać go w całości. Oglądaj do końca. I właśnie teraz, gdy rozpoczyna się Wielki Tydzień, w którym tajemnica cierpienia łączy się z triumfem zbawienia, głos niektórych ludzi Kościoła, wciąż zdolnych do szczerego mówienia, rozbrzmiewa szczególnym echem. Wśród nich znalazł się list księdza Joachima Heimerla, austriackiego księdza, który w liście opublikowanym na stronie internetowej Marka Tosattiego odkrył to, czego wielu udaje, że nie widzi – słonia w pokoju. Duży, niewygodny problem, którego nikt nie chce nazwać otwarcie, ale który dominuje na scenie. Nie poruszamy się już w sferze teologicznych niuansów ani duszpasterskich różnic. Stoimy w obliczu zmiany religii. W liście Heimerl nie ogranicza się do krytyki obecnego pontyfikatu. Otwarcie oskarża go o chęć założenia kolejnego kościoła. To nie jest aktualizacja. Nie, to nie jest inna interpretacja. Ale jest to nowy model kościoła, który zrywa z tym, co przez stulecia stanowiło katolicką tożsamość. To koniec ciągłości, planowane anulowanie tego, co kiedyś nazywano tradycją. Nie są to jednak katastroficzne ostrzeżenia, lecz słowa wypowiedziane przez samego papieża. Nowy kościół synodalny, zgromadzenie kościelne i tak dalej. Nie ma już czasu na życzliwe interpretacje. Hasła te należy traktować jako to, czym są. Manifest ideologiczny. Słoń w pokoju, jak mówi austriacki ksiądz, stał się teraz gigantyczny. Nie sposób go zignorować. I wcale nie jest to ukryte, jest to widoczne dla każdego. Jednak ze strachu lub wygody większość woli szukać gdzie indziej. Franciszek nie reprezentuje ciągłości z nauczaniem Jana Pawła II ani Benedykta XVI. W istocie stanowi to jego systematyczne zaprzeczenie. Zacięta walka z tradycyjną liturgią nie jest szczegółem. Jest symbolicznym aktem rewolucji teologicznej, która ma na celu wykorzenienie wszelkich pozostałości przedsoborowej tożsamości. Ci zaś, którzy się temu sprzeciwiają, są etykietowani, marginalizowani, jeśli nie całkowicie uciszani.
Nie chodzi o to, czy ten projekt się podoba, czy nie. Chodzi o to, że istnieje. To jest prawda, który jest w toku. A ktokolwiek dziś nadal mówi o rozwoju organicznym lub hermeneutyce ciągłości, czyni to z powodu intelektualnej nieuczciwości lub ślepego posłuszeństwa. Ponieważ nie możemy już udawać, że wszystko jest w porządku, że chodzi tylko o różne style czy podejścia duszpasterskie. Mamy tu do czynienia z mutacją genetyczną katolicyzmu, transformacją, która podważa same podstawy wiary. A milczenie w tym kontekście jest już współudziałem. I właśnie w ostrych, odważnych i bezlitośnie jasnych słowach ojca Joachima Heimerla dostrzegamy wyraźną, odsłoniętą przepaść między tym, czym Kościół był, a tym, czym próbujemy go uczynić. Austriacki ksiądz, który teraz, jak się wydaje, postanowił podpisać ekskomunikę siłą samej prawdy, nie ogranicza się do opisania katastrofy. On ją nazywa, ujawnia, potępia. Jego oskarżenie jest jasne, wyraźne i jednoznaczne. Franciszek, jak sam mówi, nie jest strażnikiem spuścizny, lecz architektem nowego budynku, wzniesionego na zupełnie innych fundamentach. Nie papież nawiązujący do przeszłości, ale inicjator równoległego, postkatolickiego kościoła, w którym tożsamość jest płynna, a prawda podlega negocjacjom. Joachim Heimerl nie boi się wypowiedzieć słowa schizma, słowa, którego gdzie indziej unika się jak bluźnierstwa. I robi to nie z prowokacji, lecz z konieczności. Jego analiza ma charakter chirurgiczny. Nie mamy do czynienia z drobnymi zmianami duszpasterskimi, ale z systemową nieciągłością. Nie możemy mówić o jednym kościele, gdy z jednej strony walczymy o utrzymanie tradycyjnej mszy, a z drugiej tłumimy ją metodami administracyjnymi godnymi państwa autorytarnego. Nie można mówić o jedności, jeśli papież błogosławi to, co Pismo Święte potępia. Nie może być mowy o ciągłości, gdy doktryna zostanie przeformułowana w taki sposób, że stanie się nierozpoznawalna. Austriacki ksiądz dotyka czułego punktu, gdy mówi o zgromadzeniu kościelnym zaplanowanym na 2028 rok. Samo określenie, jak mówi, jest protestanckie, obce gramatyce Kościoła katolickiego. To kolejny znak, o ile w ogóle był potrzebny, że jesteśmy świadkami procesu głębokiej transformacji, w którym system teologiczny Kościoła ulega rozpadowi i zostaje zastąpiony systemem zgromadzeniowym, relatywistycznym i populistycznym.
A ktokolwiek ośmieli się sprzeciwić temu nowemu kursowi, zostaje nazwany sztywnym, zacofanym, niesynodalnym. Heimerl doskonale o tym wie, lecz mimo to nie przestaje. Jego tekst to cios w brzuch dla tych, którzy wciąż uparcie powtarzają mantrę reformy w ciągłości. Bo, jak sam mówi, nie ma tu żadnej ciągłości. Tego nie ma w liturgii, tego nie ma w doktrynie, tego nie ma w wizji Kościoła, tego nie ma i być może to jest rzecz najpoważniejsza w rozumieniu papiestwa. Panujący papież nie postrzega już siebie jako związanego tradycją, lecz jako absolutnego prawodawcę, zdolnego do ponownego przekształcenia tego, co otrzymał, tak jakby był panem, a nie sługą prawdy. Jednakże, mówi Heimerl, mimo że wszystko to jest jasne dla wszystkich, większość wierzących nadal udaje, że nic się nie dzieje. To się nazywa strach. Albo co gorsza, nawyk. Ale milczenie w tym historycznym momencie ciąży jak poczucie winy. Podczas gdy ludzie wiwatowali na cześć Jezusa, rzucając palmy i ukrzyżowując go kilka dni później, dziś inny lud wiwatuje na cześć nowego Kościoła, nie zdając sobie sprawy, że grzebie ten prawdziwy. Ale sprowadzanie obecnej katastrofy do Franciszka byłoby wygodnym i mylącym uproszczeniem. Ojciec Heimerl, choć z chirurgiczną precyzją podkreśla odpowiedzialność panującego papieża, nie popełnia tego błędu. Jego spojrzenie jest szersze i głębsze. Franciszek jest dojrzałym, czy raczej zgniłym, owocem procesu, który rozpoczął się znacznie wcześniej i który znalazł żyzny grunt dzięki dziesięcioleciom ustępstw, milczenia i niejasności. Jan Paweł II, dziś beatyfikowany także przez pamięć zbiorową, z pewnością miał zasługę w powstrzymaniu pewnych posoborowych ekscesów, ale nie potrafił, albo może nie chciał, uleczyć pęknięcia, które już się pojawiło. Owszem, mówił z naciskiem o tradycji, ale nigdy nie odważył się przedstawić jej soborowi. A sobór, ten prawdziwy, autentyczny, a nie ten wyidealizowany, wprowadził nową gramatykę kościelną, z której wszystko inne się wywodzi. Benedykt XVI, stosując swoją hermeneutykę ciągłości, próbował załagodzić rozdźwięk, lecz było już za późno. Machina ruszyła, a jego najbardziej proroczym gestem było, paradoksalnie, odsunięcie się na bok.
Francesco zatem niczego nie wymyśla. Kończ tylko to, co inni zaczęli lub na co pozwolili. To nie wyjątek, to wynik. Ale to nie on jest prawdziwym problemem. To cały system, który to wygenerował, przyjął i wspierał. A jeśli chodzi o przyszłość, ojciec Heimerl nie pozostawia miejsca na pocieszające złudzenia. Nie chodzi o naiwne liczenie na to, że burza minie, albo że przyszły papież będzie w stanie naprawić sytuację z czystą kartą. Zniszczenia są głębokie, strukturalne i dotyczą samej tożsamości Kościoła. Franciszek, jak mówi ksiądz, przygotował już grunt pod to, co ma nadejść. Zgromadzenie kościelne w 2028. Termin ten, jak podkreśla, trąci protestantyzmem i oznacza definitywne zerwanie z językiem katolickim, gdzie będzie nadal budowany ten nowy, synodalny, płynny, demokratyczny i horyzontalny Kościół. Heimerl nie chce już mówić o reformie. Teraz mówi się o refundacji. A kluczowym pytaniem dla każdego wiernego katolika nie jest już, kiedy to się skończy, lecz czy będę nadal potrafił rozpoznać Kościół, kiedy to wszystko się dokona? Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.